Hejka, tutaj Remi z kanału lilacwix i dziś chcę pokazać Wam wszystkie książki, które przyszły do mnie lub które kupiłam przez ostatnie 3 miesiące, ponieważ ostatni book haul był czerwcowo-lipcowy i to było naprawdę masę czasu temu. I ja nie wiem czemu, nie pytajcie mnie czemu. Chyba z własnego lenistwa po prostu nie nagrałam book haulów w międzyczasie i teraz mam tych książek 4 stosy, takie dość wysokie stosy. Mam nadzieję, że żadnej książki nie pominę i że będzie to w miarę chronologicznie, ale oczywiście niczego nie obiecuję, biorąc pod uwagę to, że ja ledwo pamiętam, co robiłam wczoraj, a co dopiero jakie książki kupowałam w sierpniu, więc starałam się kupować mniej książek, bo taki był mój cel na wakacje i dość dobrze mi to szło. Nie kupiłam aż tak wiele książek podczas wakacji i przez następny miesiąc też, ale potem trochę się wszystko posypało, bo miałam urodziny. Pierwsza książka, jaką pamiętam, że kupiłam w sierpniu, na początku sierpnia, to
Dar, nie dar, tylko dotyk.
Dotyk Julii Tahereh Mafi. Dużo osób bardzo lubi tę trylogię. Ja kupiłam ją tylko dlatego, że była na promocji i kupując ją jakby nie byłam do końca przekonana, czy to jest na pewno coś dla mnie i czy mi się spodoba, ale potem Klaudia, Total Book Nerd 7, powiedziała mi, że bardzo lubi tę serię, więc teraz już spodziewam się po tej książce czegoś w miarę dobrego. Gdzieś na wakacjach za jakieś grosze kupiłam Wielkiego Gatsby'ego, głównie dlatego, że moja przyjaciółka Oliwia, którą serdecznie pozdrawiam, bardzo lubi tę książkę, a że była za jakąś dychę, no to po prostu wzięłam. Już ją czytałam i jest w którymś wrap-upie, nawet nie wiem w którym, bo tak bardzo ogarniam życie. Książki, które kupowałam w tym okresie, to były głównie właśnie książki, które były po prostu na promocji, które były tanie, no bo starałam się jednak nie kupować tych książek, ale kiedy była promocja, no to sorry, już nie mogłam się powstrzymać. Więc kiedy byłam przejazdem w Krakowie, kupiłam Akademię Wampirów oraz Sny Bogów i Potworów, czyli trzecią część tej trylogii Córki Dymu i Kości. Mam nadzieję, tak, że nic nie pomyliłam. To jest pierwszy tom trzeciego tomu, bo jakoś tak dziwnie to podzielili. Mam już dwa poprzednie w domu, przeczytałam tylko pierwszy i to <laughs> było jakieś półtora roku temu, więc nic nie pamiętam, ale stwierdziłam, że jeżeli jest za 9 zł, to no kiedyś i tak skończę tę serię, a przynajmniej postaram się, teraz mam powód, żeby to zrobić. Jeżeli chodzi o Akademię Wampirów, to kiedyś oglądałam z przyjaciółką film. Nie oczekuję, że będzie to coś, co po prostu nagle stanie się sensem mojego życia, ale myślę, że to będzie w miarę przyjemna lektura, że po prostu będzie się to czytać szybko, że będzie to taka no lekko odmurzająca, ale jednocześnie dość fajna młodzieżówka z jakimiś paranormalnymi, wampirzymi właśnie motywami. Ta książka kosztowała 6 zł, więc no halo. Kolejny zakup to jedna z moich małych porażek życiowych, ponieważ kupiłam tę książkę gdzieś w supermarkecie za jakieś 10 zł. I bardzo się cieszyłam, że ją kupiłam, bo w dzieciństwie czytałam książki tego autora i bardzo mi się podobały, więc stwierdziłam, ej, może ta druga seria też będzie fajna. Z tym, że Dopóki nie wróciłam do domu, nie zorientowałam się, że to jest druga część. A ja nie mam pierwszej. I pierwszej już raczej nie dostanę na promocji.
Pomocy?
Książka, o której mówię, to Wojna cukierkowa, Awantura w salonie gier Brandona Mulla. Czytałam właśnie Brandona Mulla, kiedy byłam młodsza i naprawdę bardzo, bardzo lubiłam tę serię, więc liczę na to, że kiedy już w końcu kiedyś uda mi się kupić pierwszą część tej serii, również bardzo mi się spodoba, albo przynajmniej przywoła jakieś miłe wspomnienia związane z Brandonem Mullem. Następne książki są już wrześniowe. Mam tutaj mitologię Jana Parandowskiego, ponieważ jest to moja lektura. Ja uwielbiam mitologię, zarówno po prostu pozycję pana Parandowskiego, jak i mitologię ogólnie, mitologię świata, wszystkie mity i takie tam. A nigdy nie miałam w domu właśnie fizycznej kopii Parandowskiego, więc udało mi się ją kupić i jeszcze jej nie przeczytałam, bo po co czytać lektury szkolne?
Jestem okropnym przykładem dzieci. Nie bądźcie takie jak ja. Po prostu nie.
Następnie przyszły do mnie dwie książki do recenzji, które już zrecenzowałam na kanale, więc linki będą w opisie. Dziewczyna z Dzielnicy Cudów oraz Clovis LaFay, Magiczne Akta Scotland Yardu. Tak
Strasznie się to wszystko wymawia, no dramat.
Były to książki od wydawnictwa Sine Qua Non, za które jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Obie naprawdę mi się podobały, więc jeżeli nie chce Wam się oglądać filmików o nich, a wiem, że większości z Was pewnie się nie będzie chciało, to powiem tylko, że są naprawdę fajne, bardzo pozytywnie mnie zaskoczyły. Tym bardziej, że są to książki polskich autorek, a ja nie czytam zbyt dużo polskich autorów. I właśnie wydaje mi się, że te dwie książki mogą mnie do tego przekonać. Następny stosik to książki, które kupiłam sobie w ramach prezentu urodzinowego od siebie i od mojego taty, bo to było za jego pieniądze na urodziny. Jest tych książek dość dużo, bo zwykle jak jestem z tatą i on płaci za moje książki, to kupuję ich trochę mniej. Ale teraz trochę poszalałam i jednocześnie mnie to bardzo cieszy i przeraża. Pierwsza książka z tego stosiku to książka, którą dorwałam dosłownie przy kasie, kiedy już mieliśmy wychodzić. I
Głównie dlatego, że była na promocji znowu, ponieważ ja po prostu kocham promocję.
kupiłam ją za 25 zł, gdzie normalnie kosztuje dwa razy więcej, więc jak dla mnie to jest całkiem niezła oferta. No jest to książka, o której bardzo dużo się mówi, odkąd wyszła tak naprawdę po polsku. Wiele osób ją czyta i wiele osób nad nią płacze, z tego co kojarzę. Ja właśnie chcę sprawdzić, co w niej jest takiego. Nie wiem, kiedy znajdę na to czas, bo jest bardzo gruba. Myślę, że po tym opisie już bardzo dobrze wiecie, co to za książka. Jest to Małe życie. W miękkiej oprawie co prawda, ale za taką cenę, no to kurde, mogłaby być nawet podarta. <laughs> Prawie zapomniałam, że ją kupiłam, bo pożyczyłam ją mamie i zaczęła ją czytać. Jest dosłownie na stronie 15. Brawo, mamo.
A mało co o niej nie zapomniałam. Wybacz, książko. I tak jesteś moja.
Następnie mam tutaj komiks, o którym już mówiłam w swoim wrap-upie, czyli trzecią część All New X-Men. Co mogę powiedzieć? Nic nie mogę powiedzieć. To jest komiks, to są X-Meni. Czekam na kolejne tomy. Pomocy! Następne książki to książki, których nie mogę się doczekać. Po prostu tak bardzo chcę je przeczytać już teraz w tym momencie, ale w tym haulu jest tyle książek, które chciałabym przeczytać po prostu już w tym momencie, że nie wiem, kiedy to się uda, czy to się w ogóle stanie. Pierwsza z tych książek to trzecia część jednej z moich ulubionych trylogii jak na razie. Trylogia, o której staram się mówić jak najwięcej, bo mało osób ją czyta, a ja bardzo, bardzo ją lubię, jest naprawdę świetna i powinniście ją czytać. I mówię tutaj o Prawdziwej Krwi, czyli właśnie trzeciej części Złej Krwi Sally Green. Boję się tej książki, chcę ją przeczytać, ale jeszcze bardziej się jej boję. No i ogólnie to czytajcie proszę Złą Krew, bo jest super i ja ją bardzo lubię i to jest trzecia część i właśnie wyszła niedawno, w sensie jakieś półtora miesiąca temu, ale ja mam zaburzone poczucie czasu, nieważne. Następnie jest tu książka, którą chciałam przeczytać, odkąd po raz pierwszy przeczytałam Fangirl. Mimo że było to jakieś 3 lata temu i tak naprawdę nie jestem jakoś mega super wielką fanką Fangirl, jak to brzmi, hehe, ale po prostu jakoś świadomość, że jest ta książka, która została napisana jakby w oparciu o wydarzenia Fangirl i o to, czym Fangirl, czy w sensie ta Kat z Fangirl się fascynowała, to było coś takiego wow, wow, jest taka książka związana z tą książką, o fance. No wiecie, o co mi chodzi. Nie poddawaj się, czyli Carry On, Rainbow Rowell. Jestem bardzo ciekawa tej książki, ale nie jest to jakoś bardzo, bardzo mega super wysoko na moim TBR-ze, więc kiedyś ją przeczytam. Nie wiem, czy szybko. Miejmy nadzieję, że tak. Ale wiecie, jak to jest. Kolejna książka, która od kilku miesięcy jest po prostu wszędzie, bo wszyscy się nią zachwycają, a nawet jeżeli nie zachwycają się jej treścią, to zachwycają się tym, jak wygląda. No i ja się nie dziwię, no bo to jest po prostu piękne. Więc absolutnie zgadzam się z wszystkimi innymi, którzy mówią, że to najpiękniejsza książka, jaką widzieli wydaną w Polsce. Ale o Szóstce Wron słyszałam też bardzo dużo dobrego, jeżeli chodzi o jej treść. Już na zagranicznym booktubie to się potwierdziło jeszcze na polskim, więc jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa tej książki. Mam wrażenie, że jeżeli moje oczekiwania nie będą zbyt, zbyt wysokie, jeżeli ta książka właśnie sprosta moim oczekiwaniom, to może to być jedna z moich ulubionych książek tak naprawdę, jeżeli chodzi o właśnie młodzieżową fantastykę i takie tam. Myślę, że to będzie coś dobrego, ale próbuję się aż tak nie nastawiać, bo będę zawiedziona. Książka, którą poleca jedna z moich ulubionych autorek młodzieżowych, czyli Sarah J. Maas, to Prawdodziejka, którą również chcę przeczytać już od po prostu miliona lat, odkąd wyszło po angielsku. Z tego co wiem, bo ja się nie zagłębiam w opisy książek, żeby nie wiedzieć zbyt dużo przed wejściem właśnie w ten świat, to jest to książka, w której jest dużo magii, dużo wiedźm i kobiecej przyjaźni. Jeżeli to nie jest to, co ja lubię najbardziej, to ja nie wiem, co ja lubię najbardziej. To ma sens? Nieważne. W każdym razie po prostu, jeżeli zawiera ta książka właśnie to, co wymieniłam, to to również prawdopodobnie będzie jedna z fajniejszych pozycji, jakie czytałam. Oczywiście, jeżeli jest dobrze napisana, ale to się dopiero okaże, kiedy ją przeczytam.
No i ostatnia już książka kupiona tego dnia to książka jednego z naprawdę moich bardzo, bardzo ukochanych autorów. Książka autora, którego pierwszą trylogię przeczytałam w wakacje. Ta, myślę, że już wiecie, o kogo chodzi. Brandon Sanderson, Stop Prawa to jest pierwsza część tej drugiej trylogii. Mam nadzieję, że to jest pierwsza część, bo jeżeli nie, to zasadniczo to akcja tej książki, tej powieści dzieje się 300 lat po wydarzeniach ze Z Mgły Zrodzonego, z całej tej trylogii. Więc świat jest niby ten sam, ale jednocześnie zupełnie inny. Jestem ciekawa, jak Sanderson właśnie to ujął, jak to wszystko się potoczyło, czy to będzie równie fajne, co z Mgły Zrodzony, tym bardziej, że te książki są o wiele krótsze. Oczywiście okładka jak zwykle jest przecudowna. Kolejne książki to prezenty urodzinowe, czyli po prostu książki, które dostałam od różnych osób na urodziny. Co prawda więcej mam prezentów w tym roku dla siebie, od siebie, niż prezentów książkowych od przyjaciół i rodziny, ale to możemy pominąć i zignorować i udawać, że wcale tak nie jest. Od mojej przyjaciółki Miłki dostałam czwartą część Harry'ego Pottera po angielsku w tym ładnym wydaniu, które niedawno zostało również wydane w Polsce. To już jest taka trochę tradycja, że Miłek zawsze jak jedzie do Londynu, to kupuje mi kolejną część Harry'ego Pottera po angielsku właśnie w tym wydaniu i potem daje mi na jakąś okazję typu właśnie urodziny, jakieś święta i inne bzdety. Więc oczywiście wiedziałam, że właśnie to dostanę od Miłki. Mimo wszystko bardzo dziękuję. Wiesz, że Cię kocham. Następna książka to prezent od mojego najlepszego przyjaciela, który mieszka bardzo, bardzo daleko. Więc każdy właśnie list, każda paczka to jest naprawdę wielka, wielka radość dla mnie. Werniks to powieść jego ulubionego autora, z tego co kojarzę, albo jednego z ulubionych przynajmniej. I mimo, że jeszcze nie czytałam tej książki, to już ma dla mnie bardzo wielkie znaczenie, ponieważ jest pełna właśnie, w sensie no nie pełna, no ale jest tam kilka notatek, jakichś właśnie liścików i to bardzo słodkie i przypomina mi oczywiście właśnie o Julii. Jeszcze raz dzięki, kocham Cię, do zobaczenia. No i ostatni z tych prezentów to prezent od mojej cioci chrzestnej, który przyszedł długo, długo po moich urodzinach, <laughs> ale to pomińmy. Harry Potter i Przeklęte Dziecko, czyli również książka, o której wszyscy mówią ostatnio, no bo wiadomo, ja już ją czytałam po angielsku, po polsku pewnie też ją kiedyś przeczytam, skoro już mam. Nie będę się o niej rozgadywać. Myślę, że to jest coś, co po prostu trzeba przeczytać, żeby sobie wyrobić własne zdanie. Następnie mam tutaj paczkę z 5 książkami, które zamówiłam z internetu po angielsku. Kupiłam je na Book Depository i jak wiecie albo nie wiecie, mają tam darmową dostawę na cały świat. I mnie to bardzo ucieszyło, bo kiedy robię zamówienia na Amazonie, to dostawa wychodzi mi droższa niż to, co chcę kupić. Ale problem z Book Depository jest taki, że ich książki po prostu bardzo, bardzo, bardzo długo jadą. I nie wiem, czy to jest ich wina, czy to jest wina Poczty Polskiej, czy czego, ale czekałam na nie chyba z miesiąc, a miało być do 8 dni roboczych, więc no, ale czego się nie wybacza, po prostu Ważne, że doszły, ważne, że nic im nie jest, ważne, że już je mam. Pierwsza książka to Empire of Storms, czyli <laughs> piąta część Szklanego Tronu Sary J. Maas, czyli jednej właśnie z moich ulubionych serii młodzieżowych fantasy, jeżeli mogę to tak nazwać. No chyba tak. Po prostu stwierdziłam, że nie chce mi się czekać, aż wydadzą to po polsku, skoro i tak zamawiam książki z internetu po angielsku, więc równie dobrze mogę kupić i tę książkę. Mam wrażenie, że w tej książce będą się dziać rzeczy, które mi się nie spodobają i trochę mnie to martwi, bo nie są to rzeczy takie bardzo ważne fabularnie, bo takich spoilerów to ja nie znam. Ale wydaje mi się, że kilka moich shipów się rozpadnie, tak na amen. I że stworzą się jakieś nowe, dziwne, brzydkie, niefajne shipy. I bardzo mnie to martwi. Ale myślę, że to jest taki typowy problem człowieka, który czyta Szklany Tron, bo każdy ma po prostu inne shipy, każdy ma inny pomysł na to, kto z kim powinien być. Ja osobiście na przykład uważam, że Manon i Elide to po prostu perfekcyjna para, ale obawiam się, że obie mogą skończyć z kimś innym. Następne cztery książki, które właśnie przyszły w tej paczce, to książki o tematyce LGBT z jakimś wątkiem LGBT, ponieważ w Polsce, jeżeli chodzi o literaturę młodzieżową, przynajmniej jest tych książek w miarę mało. Oczywiście to się zmienia, na przykład samo wydanie właśnie Carry On, albo Simona, albo mojej ulubionej książki, to już jest duży krok, ale myślę, że jest jeszcze dużo do zmienienia. No i dopóki to się nie zmieni, a ja nie mogę nic z tym zrobić, to po prostu będę czytać te książki po angielsku. Co prawda miałam plan skupić się bardziej na takich różnorodnych książkach, żeby mieć tu książki związane z każdą literką albo z przynajmniej większą ilością literek, w tym skrócie LGBT, niż jedną, czyli G. Nie udało mi się to zbyt dobrze, ponieważ książki są drogie, a ja miałam ograniczony budżet. Kupiłam te, które były tańsze i które i tak chciałam przeczytać. Pierwsza książka, o której chcę pomówić i którą właśnie kupiłam wtedy, to książka, którą poleca naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wiele osób na zagranicznym booktubie. Wszyscy ją uwielbiają. I z tego co wiem, wiele z tych osób również zna autora tej książki. More Happy Than Not w tej trochę brzydszej okładce, bo ta ładniejsza była droższa. Czujecie ten ból? Czujecie moje cierpienie? Nie, najważniejsze dla mnie jest to, że mam tę książkę i mogę sprawdzić, o co chodzi, czemu się wszyscy tak bardzo nią ekscytują, a jednocześnie brzmi dla mnie po prostu jak całkiem dobra książka, więc myślę, że zabiorę się za nią jak najszybciej, chociaż właśnie no nigdy nie wiadomo ze mną i z moim po prostu czytaniem. Kolejna książka to książka autorki, której książkę już kiedyś czytałam.
Ale się powtarzasz. Remi, Słownik synonimów.
Nie wiem, czy pamiętacie, bo to było bardzo, bardzo dawno temu, jeszcze na początku mojego kanału, ale właśnie jakoś wiosną czytałam Not Otherwise Specified Hanny Moskowitz, tak właśnie się nazywa, mam po prostu problemy z pamięcią, to jest dramat. I już wtedy zainteresowała mnie druga jej powieść, której jakby rozdział, czy tam kilka rozdziałów, jakiś prolog, nie wiem, no część tej książki była właśnie zawarta w tamtej. No i ja ją przeczytałam i mnie zainteresowała, więc ją kupiłam. Książka nazywa się Gone, Gone, Gone. Również jest o tematyce LGBT, z tego co kojarzę. Jest tutaj nawet znaczek, że jest to Stonewall Honor Book, czyli jakaś taka właśnie związana z tematem LGBT, po prostu książka uznana za wystarczająco dobrą, żeby dostać taki fajny znaczek. Wydaje mi się, że będzie to dość dziwna, ale przyjemna lektura. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi. Oczywiście dam Wam znać, co o niej myślę, kiedy już ją przeczytam. I na razie może po prostu się zamknę, skoro nie mam więcej do powiedzenia. To jest dobry pomysł, Remi. Kolejna pozycja to książka, którą bardzo, bardzo poleca Cece z kanału Problems of a Book Nerd. Mogę Wam zalinkować jej profil w opisie, jeżeli chcecie. Two Boys Kissing Davida Levitana. Jeżeli kojarzycie, to David Levithan wydaje również książki po polsku, w sensie są one wydawane po polsku. David Levithan pisze również dużo książek, które po prostu nie są wydane w Polsce, a również właśnie są związane z społeczeństwem LGBT. Ta książka ma być zestawem opowiadań skupiających się na parach gejowskich, na ludziach dotkniętych AIDS-em, więc myślę, że to może być dość emocjonalna książka. A że Cece bardzo ją poleca, a ja ufam Cece, bo Cece ma bardzo podobny gust książkowy do mnie, albo przynajmniej tak mi się wydaje. No to po prostu jestem bardzo ciekawa tej książki. A jest tak cieniutka, że mam ochotę ją przeczytać po prostu za każdym razem, jak na nią patrzę, a mam lektury do przeczytania, na przykład 500 stron Iliady. Ta. No i już ostatnia książka w tej paczce to książka, którą również napisał David Levithan. Tym razem właśnie tak jak z Johnem Greenem w duecie z Niną LaCour. Jest to You Know Me Well. Z tego co wiem, to po prostu jest książka o przyjaźni damsko-męskiej, o przyjaźni pomiędzy lesbijką a gejem, albo po prostu ludźmi, którzy lubią osoby tej samej płci, nie wiem jakiej dokładnie są orientacji, no ale coś w tym rodzaju. A ja zawsze, zawsze jestem tu dla książek o przyjaźni. Tym bardziej, jeżeli to jest przyjaźń łamiąca stereotypy, na przykład właśnie przyjaźń damsko-męska. Tym bardziej, jeżeli są tu bohaterowie związani z tematyką LGBT, więc to również jest dość ekscytujące. No i po prostu, no, następnie mam tutaj książeczkę, która została mi wysłana przez moją Wickę. Wickę jest takie słowo? Ćmy i anioły to naprawdę bardzo, bardzo krótkie właściwie opowiadanie. Ma jakieś tam, nie wiem ile stron, 50 powiedzmy. No i Inga, bo tak się podpisuje na książce, była na tyle dobra, żeby mi wysłać tę książeczkę, kiedy zorientowała się, że może mi się spodobać, ponieważ również ma tam jakiś wątek LGBT. Ja dopiero ją zaczęłam, naprawdę od dawna już zwlekam z jej przeczytaniem, mimo że jest naprawdę tak bardzo, bardzo króciutka.
I przepraszam Cię za to najmocniej. Kolejna książka z promocji, czyli Pakt Złodziejki, o której nigdy nie słyszałam. W sensie chyba kojarzę ją z widzenia, ale nie słyszałam jakoś specjalnie dużo o niej. Nie jestem pewna, czy to będzie dobre, czy to nie będzie dobre, czy mi się spodoba, czy nie, ale 10 zł to tyle, ile zestaw na promocji w Maku. Książka za 10 zł. Następnie mam tutaj książeczkę, której premiera trochę mnie ominęła, co jest dość przykre, biorąc pod uwagę, że jest to jeden z moich ulubionych autorów po prostu od miliona lat, a ja nie zwróciłam uwagi na to, że już wyszła. Przewodnik po świecie Magnusa Chase'a, nie chce mi się czytać całego tytułu, bo jest dość skomplikowany i nie chce mi się patrzeć na okładkę, żeby nie wyglądać jak głupek znowu przed kamerą. Kupiłam ją głównie dlatego, żeby no po prostu mieć wszystkie książki Riordana, jakie zostały wydane. Wciąż nie mam Big Red Tequili, ale to się zmieni, to się kiedyś zmieni. Na razie nie mam do tego motywacji, ale ja ją kupię.
I wtedy już będę mieć wszystko i potem jeszcze wyjdą następne części Magnusa i kolejne części Apolla i jeszcze kolejne części właśnie tam tej serii kryminałów i ja będę mieć wszystko i tak właśnie będzie, czemu ja to mówię.
Czemu ja to mówię? Więc jest to dodatek właśnie do serii o Magnusie Chase'ie. Mam również wszystkie dodatki <laughs> do serii z Percy'ego Jacksona i ogólnie olimpijskich herosów i bogów. Więc no, musiałam też kupić przewodnik po świecie Magnusa. Tym bardziej, że nie orientuję się aż tak dobrze w mitologii nordyckiej. Właściwie to się nie orientuję wcale. Wszystko, co wiem, wiąże się z Magnusem i ewentualnie filmami Marvela, a one nie są zbyt wiarygodne. No i teraz możemy przejść do takiego właśnie haulu jakby z targów książek w Krakowie, na których byłam. Jej. Wiem, że nie mówiłam o tym na kanale, bo nie wiem, nie wiedziałam, jak to będzie wyglądać, nie wiedziałam, jak się ogarnę. Sorki, jeżeli nie wiedzieliście, że tam byłam i chcieliście mnie spotkać czy coś. Osobiście bawiłam się tak średnio, ponieważ jest tam naprawdę masa osób na tych targach i jest tak strasznie ciasno i kiedy idziesz z kimś, na przykład na stoisko jakiegoś konkretnego wydawnictwa, to nie porozmawiacie, bo musicie iść wężykiem i trzymać się za rączki, żeby się nie zgubić, jak w przedszkolu. Oczywiście bardzo cieszy mnie to, że spotkałam tam właśnie Julie, mojego najlepszego przyjaciela. Spotkałam również Pawła, Maję, Klaudię, Caroline, Mountie. Widziałam również Hasacza, ale bałam się podejść. No na pewno kogoś pominęłam, ale nieważne. W każdym razie bardzo się cieszę, że Was wszystkich spotkałam. Pozdrawiam również wszystkie osoby, które podeszły do mnie, żeby powiedzieć, że mnie oglądają, czy lubią, czy nie wiem, zrobić sobie zdjęcie. To było bardzo miłe i no ogólnie to cieszę się, że Was też spotkałam. Na targach była również Zuzia, która się zajmuje Epic Boxami i była na tyle dobra, żeby podarować mi kilka zakładek magnetycznych z tego swojego sklepu Epic Page. Podarowała mi kilka zakładek magnetycznych, za co bardzo serdecznie dziękuję, to było przemiłe i po prostu ściskam na odległość i kocham i dziękuję jeszcze raz. I pierwsza zakładka, jaką wzięłam, to po prostu Majaka, no bo spójrzcie na nią, to jest Maja.
Chyba coś poplątałam i to nie była pierwsza zakładka, którą wzięłam, ale nieważne. Najważniejsza <laughs> zakładka, którą wzięłam, ok? W momencie, w którym zobaczyłam, że są zakładki z Huncwotów, to je również musiałam wziąć, ponieważ jak wiecie, ja kocham Huncwotów, kocham Harry'ego Pottera i ogólnie oddycham tym, oddycham. Aleka również musiałam mieć, no bo spójrzcie na niego, on jest taki przeuroczy. Aaaa! No i jeszcze dwie zakładki właśnie związane z książkami Cassandry Clare. Mam tutaj jeszcze inne zakładki, których Wam nie pokażę, bo z tego co wiem są z kolekcji, która jeszcze nie wyszła i boję się, że pokrzyżuję Zuzi plany, jakie pokażę. Więc wybaczcie, ale nie zobaczycie ich jeszcze. Powiem tylko, że będą dostępne od 26 listopada i że są urocze, jak wszystkie zakładki Zuzi. No dobra, i teraz rzeczy, które kupiłam na targach. Przede wszystkim nie kupiłam dużo książek, właściwie kupiłam jedną książkę i dwa komiksy. Mogłabym tam zostawić po prostu całe pieniądze, jakie kiedykolwiek miałam w swoim życiu. Zwłaszcza na tym stoisku z komiksami, w sensie na po prostu stoisku na przykład Atom Comics. Raj, to jest raj dla mnie, jednocześnie piekło, bo wiem, że mnie na to nie stać. I to jest takie... No, ja już przestanę mówić i przejdę do rzeczy. Pierwszy tom sagi, którą już przeczytałam i o której mówiłam w moim wrap-up i ktoś mnie oświecił w komentarzach, że przecież saga jest wydawana po polsku. Ja w tym momencie zrobiłam takie: Remi, Remi, ogarnij się, proszę i zacznij robić research przed kręceniem filmów i nie mów głupot, błagam. Tak to wyglądało mniej więcej, więc przepraszam za wprowadzenie Was w błąd. Jeżeli chcecie wiedzieć, co o niej sądzę, no to zapraszam do wrap-upu. Kolejny komiks nazywa się Deadly Class i szczerze mówiąc nigdy w życiu o nim nie słyszałam przed właśnie pójściem na targi, ale w momencie, w którym zobaczyłam ten komiks, dokładniej chyba widziałam zeszyty z tego komiksu, albo to były zeszyty z czegoś innego, no nieważne. W każdym razie po prostu spojrzałam na ten komiks, przeczytałam opis, zobaczyłam na okładkę z przodu i z tyłu, otworzyłam go i zobaczyłam na tę kreskę i stwierdziłam, potrzebuję tego w moim życiu, potrzebuję bardzo mocno. No a że był tańszy niż na przykład taka Miss Marvel, którą chcę kupić od naprawdę, nie wiem, wielu, wielu miesięcy, to po prostu zdecydowałam się właśnie na Deadly Class. Nie wiem, czego się spodziewać, biorąc pod uwagę to, że właśnie nigdy wcześniej o niej nie słyszałam. Ogólnie to stoisko to naprawdę było piekło i raj jednocześnie, bo tam było tyle komiksów z X-Men i ja po prostu patrzyłam na te komiksy i na ich ceny i płakałam. Ja płakałam. Do każdego z tych komiksów dostałam również darmowy zeszyt komiksowy, taki przypadkowy. Oni po prostu biorą z kubki i dają ci Zeszyt do każdego kupionego komiksu. Oczywiście mówię tutaj o sklepie Atom Comics. Oba zeszyty są o tematyce takiej trochę halloweenowej. Jeden jest związany z Grumpy Catem i jest przeuroczy i dość zabawny. A kolejny to jakiś, nawet nie wiem, o czym on jest, jakaś nastoletnia demonica albo pogromca demonów, ja nie wiem, nie ogarniam. W każdym razie myślę, że to dość miły gest, takie dawanie zeszytów. No i jedyna książka, którą kupiłam na targach, to książka, w którą tak naprawdę przyjechałam na targi. Książka, o której będę mówić prawdopodobnie bardzo, bardzo dużo na kanale, ponieważ jest tu coś, co naprawdę bardzo mnie cieszy i bardzo mnie ekscytuje. Oprócz tego jest to książka jednego z moich ulubionych autorów. Prawdopodobnie jeszcze o niej dużo usłyszycie. Mam tu na myśli Młot Thora, czyli drugą część Magnusa Chase'a Ricka Riordana.
Let me tell you.
Nie czytałam tej książki. Aktualnie jestem mniej więcej w połowie pierwszej części Magnusa, którą postanowiłam sobie odświeżyć, żeby móc potem, jakby wiedząc, o co chodzi, przeczytać drugą część. Ale na pewno, kiedy tylko ją przeczytam, coś o niej nagram, bo nie chcę Wam spoilerować, ale będzie to pewna postać. Pewna postać, której sama obecność, której samo istnienie, tym bardziej w książce przetłumaczonej na polski, jest dla mnie po prostu niesamowita i bardzo mnie cieszy to, że ta postać w ogóle jest i że Rick Riordan, mój po prostu ulubiony autor, kiedy byłam w piątej klasie podstawówki i wciąż jeden z ulubionych autorów do tej pory, do pierwszej liceum, że właśnie on postanowił napisać postać, która jest w takim stopniu, jakby w ten sposób związana ze społeczeństwem LGBT. I tak mnie to cieszy, że po prostu nie wytrzymuję i bardzo cierpię, że muszę czytać inne rzeczy i że najpierw muszę przeczytać pierwszą część, żeby przeczytać drugą część, ale czuję, że naprawdę to będzie coś pięknego i że pokocham tę postać od początku do końca. Jeżeli kupowało się Magnusa na targach właśnie na jakby stoisku w galerii książki, to dostawało się tam też również taki słodki zawieszacz na klamkę. Jak to się nazywa? To ma jakąś nazwę? Właśnie taki gadżet związany z Magnusem oraz taką uroczą papierową torbę z narysowanym tym takim symbolem, tym wilkiem z Magnusa, co uważam za przeurocze. Na targach kupiłam również kalendarz z Harry'ego Pottera na rok 2017, taki kalendarz ścienny, o taki o, z plakatami filmowymi jakby na każdy miesiąc. Kupiłam również kubek z Harry'ego Pottera z jakby herbem Hogwartu. To jest herb godło z godłem Hogwartu, ja nie wiem, nie rozróżniam. Ale ten kubek jest w zmywarce, więc nie mogę Wam go pokazać, wybaczcie. Kiedy wyjechałyśmy z targów i ogólnie byłyśmy wciąż w okolicach Krakowa, pojechałam z moją mamą kupić prezenty dla moich kuzynów, oczywiście do księgarni, no bo co innego można kupić sześciolatkom, jak nie książki. I kiedy kupowałyśmy właśnie książki dla nich, pani podpowiedziała nam, że w promocji jest za dość mało złotych, nie pamiętam ile, Mikołajek w dwóch językach, po polsku i po francusku.
Ja nigdy nie czytałam Mikołajka w dzieciństwie, właściwie to nigdy nie czytałam Mikołajka w ogóle. Ale moja matka stwierdziła,
Ty się uczysz francuskiego, to kupimy.
no i kupiłyśmy. I mam Mikołajka. Ja nie wiem, co ja z tym faktem zrobię, tym bardziej, że francuski idzie mi po prostu gorzej niż jakikolwiek język w całym moim życiu. Już niemiecki mi szedł lepiej. Ja tak patrzę na te słowa i zupełnie nic nie rozumiem, tak zupełnie nic. <laughs> To jest dramatyczne, ja nie polecam tego uczucia. Okej, to już wszystko, co chciałam Wam pokazać w tym filmie. Dzięki za oglądanie. Jest prawdopodobnie bardzo, bardzo długi, nawet nie chcę wiedzieć, jak długi on jest. Piszcie, jeżeli czytaliście którąś z tych książek, które pokazywałam, piszcie, co właśnie o nich myślicie, piszcie, jeżeli byliście na targach, jeżeli widzieliście mnie na targach, jak się bawiliście na targach i ogólnie to do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!